Mam już bażanty. Wczoraj je dostałem, także od razu wpuściłem do wolierki. Ale tak jak widać, no skryły mi się, skryły mi się w tej budce za tym gliwiem. Będę musiał wejść do środka i pokazać je. No, dałem im tutaj karmik właśnie ze zbożem. Tutaj daję zboże, takie zboże, mówię ziarno, jest jak dla pawi. Ze słonecznikiem, z kukurydzą właśnie i ale dosypuję również im tutaj pszenżyto, pszenicę. Dodatkowo jeszcze mieszam, żeby nie było same takie, bo boję się, że będzie zbyt tłuste te jedzenie. Także normalnego zboża. Jabłko widzę, zdziebały całe. Dostały również wodę. Dzisiaj dałem wodę im z lekiem na odrobaczenie od razu, bo nie wiem w jakim są stanie. Na wszelki wypadek podałem, także myślę, żeby tam je zabezpieczyć. No i już wejdę do środka chyba, bo tak jak widzicie tutaj nic nie zobaczymy. Hmm. Jestem w środku, ale niewiele tu też będzie widać. Wiem, że siedzą. O. Zaczyna wychodzić samczyk. Dobrze, trochę się nam pokazał. Fajnie się już wybarwia. Troszkę tutaj słabo będzie widać, bo stoimy pod światło. Może stanę do góry, może go nie spłoszę. O, jest i, jest i samiczka. To właśnie jest ta parka, którą zakupiłem. Wydaje mi się, że no to są z wiosny. Chciałem powiedzieć tegoroczne, natomiast dwudziestego pierwszego z wiosny. Młoda parka. No tak jak mówię, no słabo będzie widać, bo światło nam tutaj troszeczkę przeszkadza. Ten samczyk, widzę, kryje się za gałęziami. Bo chciałbym pokazać właśnie jego kolory, bo no inaczej troszkę wygląda niż ten, co miałem. Mój był praktycznie identyczny jak ta samiczka. Kolorów no niewiele jeszcze miał. Co prawda mu się robił taki wachlarz już wokół szyi, na głowie. Yy, ogon niewiele się wybarwiał. Natomiast ten jest zupełnie inny. Musiał być wcześniejszy, może nie wiem, z kwietnia, z początku maja, bo już ładny czub mu się robi, czerwony. Ogon również, cały ten kuperek się ładnie wybarwia. Może będzie troszkę lepiej widać.
Także ładne są, nie będę mówił. Pieniądze nie dałem za wielkie, więc no, żeby nie ta wysyłka, cztery dychy kosztuje sam koszt, więc to jest znacznie podraża. Ale na miejscu nikt nie miał. Miałem do kupna za sto pięćdziesiąt złotych samca już dorosłego, dwuletniego. Z kolei no nie mógłbym go wpuścić do młodej samiczki, bo przyszłaby wiosna, chciałby już zacząć no w lęgi po prostu, w ten sposób powiem, iść, no i po prostu mógłby tą naszą młodą samiczkę zamęczyć. Ona wiadomo jest, byłaby zbyt młoda, może jeszcze niezbyt chętna, natomiast on by atakował. Także mógłby ją pobić, wręcz zabić, dlatego wolałem zrezygnować i wziąć młodszego. No, pytałem tu hodowców, bo z dwoma rozmawiałem odnośnie zakupu, to prawdopodobnie już na wiosnę, teraz na tą wiosnę, powinny być młode.